Ksiezna Kate, zycie rodzinne, zaskakująca prawda jej najmłodszym dziecku. Ksiezna Kate i ksiaze William pomimo niedawnej serii skandali spowodowanych przez ksiecia Harry'ego wciąż ciesza się nieslabnaca popularnością. Autobiograficzny film dokumentalny Harry i Meghan oraz ksiazka Spare nie zdolali zaszkodzić pozycji ksiazat Cambridge. Wręcz przeciwnie, ataki ze strony Sussexów uderzyły w nich samych, doprowadzając do spadku sympatii ze strony Brytyjczyków oraz Amerykanów. Rodzina królewska konsekwentnie milczy na temat kolejnych oskarżeń ze strony ksiecia Harry'ego i Meghan Markle. Niewykluczone, że za jakiś czas król Karol trzeci ulegnie namowom brytyjskich mediów i zgodzi się udzielić wywiadu w tej sprawie. Póki co, brytyjski dwór skupia się na działaniach wizerunkowych, które mają na celu zatuszować złym wrażeniem wywalane przez Sussexów. Ksiezna Kate i ksiaze William bardzo rzadko dziela się w mediach społecznościowych zdjęciami ze swojego życia osobistego. Choć na co dzień uczestnicza w niezliczonych wydarzeniach kulturalnych i spotyka się z tłumami poddanych. Sprawy dotyczące bezpośrednio ich dzieci pozostają poza świecznikiem. Tym razem Cambridge'owie zdecydowali się uchylić rąbka tajemnicy i w mediach społecznościowych udostępnili rodzinne zdjęcie. Ksiaze William i ksiezna Kate oprócz wywiązywania się z licznych obowiązków członków rodziny królewskiej, mają również na głowie opiekę nad trojgiem swoich dzieci. George, Charlotte i Louis rosną na oczach poddanych, którzy z uwagą dopatruje się w maluchach podobieństwa do rodziców. Wszyscy są ciekawi nie tylko, jak zamienia się wygląd młodego pokolenia royalsów, ale również, jak kształtuje się ich charaktery. Najnowsza publikacja ksiazat Cambridge sprawiła, że fani brytyjskiej rodziny królewskiej mogli dowiedzieć się nieco więcej na temat rodzinnego życia księżnej Kate i ksiecia Williama. W sieci ukazało się zdjęcie Kate Middleton w dzieciństwie, co sprawiło, że księżna zdecydowała się publicznie pokazać fotografię z rodzinnego albumu. Okazuje się, że zrobiła to w szczytnym celu. Pod koniec stycznia ruszyła bowiem kampania Shaping Us, zainicjowana przez sama księżna Kate. Akcja ma na celu szerzenie świadomości na temat tego, że pierwsze lata życia dziecka mają kluczowe znaczenie dla jego przyszłości. Z wpisu zamieszczonego na oficjalnym Instagramie ksiazat Cambridge dowiadujemy się więcej na temat kampanii Shaping Us. Uruchomiliśmy Shaping Us, aby zwiększyć świadomość na temat tego, jak kluczowa rolę odgrywają nasze wczesne lata w kształtowaniu reszty naszego życia. Chcielibyśmy, abyście w ten weekend spędzili czas ze swoimi przyjaciółmi, rodzinami, współpracownikami i społecznościami, rozmawiając o swoim wczesnym dzieciństwie i o tym, jak ukształtowało ono wasze życie, czytamy w poście.
W mediach społecznościowych ksiazat Cambridge opublikowano zdjęcie wykonane księżnej Kate. Gdy była jeszcze mała dziewczynka. Kilkumiesięczna przyszła królowa została uwieczniona w ramionach taty. Fotografię wykonała jej mama. Internauci od razu dostrzegli niebywale podobieństwo najmłodszego z dzieci Cambridge'ów do księżnej Kate. Wszyscy podkreślali w komentarzach, że książę Louis, który słynie z charakteru rozrabiaki, to skóra zdjęta z żony księcia Williama. Czy tylko mnie się zdaje, czy jest niezwykle podobieństwo między księciem Louisem a księżną Kate? Louis wygląda jak twój bliźniak. I już wiadomo, po kim Louis jest taki słodki. Myślałam, że to książę Louis, czytamy w komentarzach. Z kolei księżniczka Charlotte niemal przez wszystkich jest uważana za najbardziej podobna do swojego taty.